trzydziestego marca dwa tysiące dziewiętnastego roku, sobota, godzina piętnasta, na stadionie przy ulicy Dąbrowskiego w Wałbrzychu Czarni Wałbrzych podejmowali K S Walim. Była to siedemnasta kolejka A-klasy sezonu dwa tysiące osiemnaście dwa tysiące dziewiętnaście. Oto w jakich składach wystąpiły obydwie drużyny, goście K S Walim, gospodarze Czarni Wałbrzych. Sędzią głównym tego pojedynku był pan Marek Staszko. I już oba zespoły wychodzą na murawę stadionu przy ulicy Dąbrowskiego w Wałbrzychu. Zapowiadało się bardzo ciekawe spotkanie dwóch zespołów, które zagrały ze sobą aż dwa razy w rundzie jesiennej w meczu Pucharu Polski. Również tu na stadionie przy ulicy Dąbrowskiego padł remis zero zero. K S Walim okazał się lepszy w rzutach karnych, wygrywając cztery trzy. Natomiast w meczu ligowym w Walimiu Czarni wygrali dwa do zera po bramkach Patryka Konsewicza i Mateusza Kasprzyka. W tabeli przed tym meczem Walim na siódmym miejscu dwadzieścia cztery punkty, Czarni na jedenastej pozycji, punktów siedemnaście. Wszyscy spodziewaliśmy się bardzo ciekawego, zaciętego i wyrównanego spotkania, w którym wydawało się, że bardzo ciężko jest wytypować zwycięzcę. I już pierwszy gwizdek sędziego tego spotkania, pana Marka Staszko, i gramy! Czarni Wałbrzych, K S Walim. I już pierwsza sytuacja w tym meczu, dwudziesta druga minuta, Artur Słapek z rzutu wolnego, dośrodkowanie w pole karne, Łukasz Młocek głową i jest Marcin Skotnicki i jest jeden do zera dla zespołu gości. dwudziesta druga minuta meczu, Marcin Skotnicki, Czarni Walim zero jeden. Wyrównany początek, mniej więcej równe posiadanie piłki, oba zespoły miały kilka stałych fragmentów gry, ale skuteczniejsi tego dnia byli goście.
Mamy bramkę dla zespołu K S Walim z numerem trzynastym Marcin Skotnicki zdobywcą bramki. I Czarni przegrywają z K S Walim zero jeden.
To już kolejny stały fragment gry, ponownie Artur Słapek. Jeszcze jedno dośrodkowanie, Robert Rzeczycki. I tym razem Olaf Chmura wybija piłkę na rzut rożny. Dobra interwencja debiutującego tego dnia w zespole czarnych bramkarza. Kamil Drąg z rzutu rożnego.
I Czarni ruszają z kontratakiem. Jest Siergiej Slipiec, rozpędza się ukraiński pomocnik Czarnych. Jest podanie do Macieja Zawadzkiego. Maciej Zawadzki wpada w pole karne. Jeszcze Slipiec. No i zabrakło trochę precyzji, ale była to bardzo dobra akcja zespołu gospodarzy i szansa na zdobycie bramki wyrównującej. A to już ponownie Artur Słapek, dośrodkowanie z rzutu rożnego, Olaf Chmura i Przemysław Rudnicki. Bramka samobójcza, czterdziesta minuta meczu. Bezlitosny był tego dnia zespół gości, który wykorzystywał błędy defensywy Wałbrzyszan i K S Walim po czterdziestu minutach prowadził już dwa do zera.
I mamy drugą bramkę dla zespołu K S Walim, bramka samobójcza niestety. No i jest wynik nowy tego spotkania. Czarni Wałbrzych K S Walim zero dwa. czterdziesta minuta meczu.
A to już czterdziesta piąta minuta meczu. Tym razem nie Artur Słapek, lecz Kamil Drąg. Rzut wolny. No i zaskoczony trochę Olaf Chmura i jest trzy do zera. Bramka tak zwana do szatni.
Jest kolejna bramka dla K S Walim.
Kamil Drąg.
Kamil Drąg zdobywcą gola.
Czarni Wałbrzych, K S Walim zero trzy.
czterdziesta piąta minuta meczu. Czarni Wałbrzych K S Walim zero trzy.
Być może gra na to nie wskazywała, bo mecz był dość zacięty, ale bardzo dużo zimnej krwi pod bramką przeciwnika zachowywał zespół gości, który aż trzykrotnie trafiał do siatki.
Koniec pierwszej połowy meczu Czarni Wałbrzych K S Walim.
To już koniec pierwszej połowy. Czarni przegrywali z K S Walim zero trzy.
Wynik meczu zero do trzech. A tak oczywiście jeszcze bramka, zmiana w bramce.
I to już fragmenty drugiej części spotkania Czarni Wałbrzych, K S Walim.
Dziękujemy, Przemku. Jest z numerem sześćdziesiątym ósmym Patryk Mosior.
Do przerwy trzybramkowe prowadzenie zespołu gości, ale oczywiście Wałbrzyszanie nie zamierzali składać broni.
Witamy Patryka. Boisko opuścił z numerem dwunastym Olaf Chmura.
Aż trzy zmiany w czarnych w przerwie i zobaczymy, jak to się przełoży na ich grę i wynik po przerwie.
Dziękujemy Olafowi.
Rzut rożny dla czarnych, ale jest kontratak w wykonaniu gości. Bardzo aktywny tego dnia Artur Słapek. Jest podanie do Rafaela Siekiery. Sytuacja sam na sam. Bardzo dobra interwencja Patryka Mosiora, jeszcze Rafael Siekiera i piłka obok lewego słupka. Świetna sytuacja na czwartą bramkę dla zespołu gości. Była to sześćdziesiąta minuta meczu. A to już kwadrans później. Jest Kamil Drąg, zdobywca trzeciej bramki. Kamil Drąg, potężne uderzenie i Patryk Mosior na rzut rożny. Bardzo czujny w bramce golkiper czarnych i jest nadal trzy do zera. A to już najlepsza sytuacja dla czarnych w drugiej połowie. Kamil Szarek z rzutu wolnego, Maciej Zawadzki. No i bardzo niewiele brakowało, a czarni zdobyliby gola honorowego. Była to osiemdziesiąta pierwsza minuta meczu. To już ponownie w ataku K S Walim. Marcin Skotnicki, rykoszet. I piłka obok prawego słupka.
To już jedna z ostatnich akcji. Jest Siergiej Slipiec. Jeszcze okazja dla czarnych na bramkę honorową. Kamil Szarek. Ale nie dane było zespołowi gospodarzy tego dnia trafić do siatki. Druga połowa już dużo słabsza niż pierwsza. Wynik praktycznie ustalony w pierwszych czterdziestu pięciu minutach. I w drugiej połowie nic się już nie zmieniło.
Koniec meczu. Czarni Wałbrzych przegrywają z K S Walim zero trzy.
Czarni Wałbrzych przegrywają trochę mimo wszystko chyba niespodziewanie wysoko z K S Walim zero trzy.
Dziękujemy obu zespołom za walkę. Zespołowi K S Walim gratulujemy. Dziękujemy sędziom, trenerom, działaczom.
Gratulujemy zespołowi K S Walim zwycięstwa. Dziękujemy obu zespołom za walkę.
Dziękujemy kibicom za przyjście, za doping.
Naszym przeciwnikom, czyli zespołowi z Walimia, życzymy powodzenia w kolejnych meczach w dalszej części sezonu.
Zapraszamy na kolejny mecz. W niedzielę za tydzień gramy o trzynastej w Witkowie z Iskrą. Zespołowi K S Walim życzymy powodzenia w kolejnych meczach, a my mam nadzieję, mamy nadzieję, że za tydzień zaprezentujemy się dużo lepiej, zdobędziemy punkty
A my, no jesteśmy, nie ma co ukrywać, rozczarowani przebiegiem tego spotkania i wynikiem. Niestety nie dopisujemy do swojego dorobku ani jednego punktu, ale przed nami jeszcze wiele meczów.
i zanotujemy pierwsze zwycięstwo w tej rundzie. Taką wszyscy mamy nadzieję.
Już w następnym wyjeżdżamy do Witkowa na mecz z Iskrą.
Dziękujemy za uwagę. Mamy nadzieję, że wszyscy dobrze się bawiliście na tym meczu.
To spotkanie w niedzielę o godzinie trzynastej na boisku przeciwnika.
Może kibice czarnych tutaj w gorszych humorach opuszczą stadion, no ale to jest taka, taka jest piłka.
I liczymy, że uda się zdobyć pierwsze punkty na wiosnę.
Jeszcze są kolejne mecze.
Tutaj jeszcze oczywiście taniec radości naszego przeciwnika, który wygrał oczywiście zasłużenie.
Musimy przełknąć tą gorzką pigułkę i walczyć dalej w rundzie wiosennej o jak najlepszy wynik.
A przed nami jeszcze prawie cała runda wiosenna i liczymy na lepszą grę naszego zespołu. Dziękujemy za uwagę. Do zobaczenia, do usłyszenia.